Tak jak w całym kraju, podobnie w Nowej Rudzie w Miejskim Ośrodku Kultury odbył się 23. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Po raz 23 w Miejskim Ośrodku Kultury, chociaż po raz pierwszy w Miejskim Ośrodku Kultury, po raz 23 w ramach ogólnej akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i zbiera Nowa Ruda, gmina wiejska i gmina miejska.
Gmina Wiejska w Ludwikowicach tradycyjnie impreza sportowa, turniej tenisa stołowego, na którym zbieraliśmy pieniążki do naszej puszki. Wpłaciliśmy ją już tutaj do sztabu i za chwilkę z panem dyrektorem będziemy prowadzili koncerty wspólnie.
Dwa duże koncerty rockowe dobrych polskich zespołów. Po koncertach tradycyjnie światełko do nieba oraz licytacje, które są widoczne za naszymi plecami. Można wylicytować romantyczne kolacje, przepiękne obrazy, ceramikę i wiele, wiele jeszcze pochodnych rzeczy. Tradycyjnie, jak co roku, dużo. Mamy dużą ilość wolontariuszy, bowiem ponad 60. Zbierałem jeszcze cały czas. Kwoty pewnie poznamy w przeciągu najbliższych 2 godzin.
Myślę, że wszyscy są zadowoleni z tego powodu, że tym razem impreza jest w budynku, ponieważ pogoda no jest jaka jest, wieje wiatr, sypie śnieg, więc tutaj można przyjść do Miejskiego Ośrodka Kultury, gdzie jest ciepło, jest pyszna grochówka przygotowana przez pracowników Centrum Kultury. Także zapraszamy wszystkich.
Jak co roku do grupy wolontariuszy w Nowej Rudzie dołączają coraz to nowi chętni, aby wesprzeć akcję Jurka Owsiaka.
W tym roku jestem po raz pierwszy wolontariuszem, ale uczestniczę także w wolontariacie szkolnym, także pomagamy w różnych zbiórkach żywności i podobnych organizacjach. Myślę, że jest to dobre, ponieważ nie wszyscy ludzie mogą sobie poradzić i tak samo dzisiaj zbieramy my pieniądze, a za miesiąc może ktoś zbierać dla nas. Nie da się każdego zachęcić, po prostu jedni ludzie chcą bezinteresownie pomagać, a inni po prostu nie mają sumienia. Także ja po prostu zachęcam ze swojej strony, że jest to naprawdę dobre, że czuć to po prostu potem, że się pomogło. Także zachęcam wszystkich do wrzucania i włączania się w takie akcje.
W tym roku zbiórka pieniędzy odbywała się w miłej i co najważniejsze bezpiecznej atmosferze.
Jeszcze nie zdarzyły się żadne kradzieże, nie było wezwań, że tak powiem. Jest na razie spokój. Bardzo dobrze się ludzie bawią. Mam nadzieję, że jeszcze dotrą na film, na Światełko do Nieba. Mam nadzieję, że będzie coraz lepiej.
Było mocno i narokowo i co najważniejsze mieszkańcy całego noworudzkiego terenu pokazali, że mają wielkie serce dla akcji świątecznej pomocy, zbierając w sumie ponad 15 tysięcy złotych. Gratulujemy i wielkie siema dla organizatorów.